Do Lublina przyjechaliśmy w sierpniowy weekend. Głównie po to, by zobaczyć to jedno niewielkie pomieszczenie. Kaplica Trójcy Świętej w lubelskim zamku to jeden z najcenniejszych zabytków sztuki średniowiecznej w Europie. Gotycka architektura i bizantyjskie polichromie zapierają dech w piersiach. Rekonstrukcja malowideł od ich odkrycia do udostępnienia zwiedzającym trwała ponad 100 lat. To nie jedyny obiekt, który sprawia, że w Lublinie poczuliśmy się jak we Włoszech. To również piękniejące z roku na rok, położone na wzgórzu Stare Miasto, gdzie włoskie są nie tylko restauracje, ale też architektura, zwana renesansem lubelskim, reprezentowana przede wszystkim przez kościoły, do których zajrzymy za chwilę. Oko cieszą tętniące życiem uliczki i rynek.
Nieoczekiwanie jedną z najciekawszych atrakcji naszego pobytu okazała się niewielka apteka na ulicy Grodzkiej. Zgromadzono tu setki eksponatów z przełomu XIX i XX wieku, kiedy nie istniał jeszcze przemysł farmaceutyczny, a aptekarz musiał sam lek odtworzyć z receptury, uformować go w pigułkę lub miksturę, a potem jeszcze zapakować za pomocą wymyślnej maszynki. Apteki były więc swoistymi manufakturami medykamentów, które czasem przypominały mikstury szarlatanów. Fascynujące miejsce, gdzie trzeba się wybrać koniecznie. Wstęp co łaska. Nie samym zwiedzaniem człowiek żyje, jeść coś trzeba. Na przykład cudowny chłodnik litewski albo pierogi z jagodami lub wędzonym serem. Pycha!
Lublin wieczorem tętni życiem, jakby nikt tu nie słyszał o trwającej pandemii. Przypomina o niej tylko zalaminowana instrukcja w pokoju hotelowym. Tłumy na ulicach, miejscowi i turyści i znowu trudno się oprzeć porównaniu z popularnymi włoskimi miastami. No i już, skończył się ten weekend. Lublin bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Aż szkoda stąd wyjeżdżać, ale przecież na odkrycie czekają inne polskie miasta. A więc do zobaczenia gdzie indziej.